Jeśli śledzisz serię Szczerze o B R-ze, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz byle jakiego komentarza dla zwiększenia zasięgów filmu. Dzięki! Chwar coś przestał oddawać. Chwar oddaje psycho, exp, flaszki, czego chcieć więcej? No to ale dropiło bardziej wcześniej. Ach, płacz o nerw. No chyba tobie. No jemu dlatego płaczę, jakby innym przestało, to by nie płakał. No fajnych mamy tu pilarów społeczności, widzę, wow. A co mam ci doradzić na twój płacz o to, że nie dropi? Graj więcej, R N G, proste. Porażka. Tak, twoja. Jak się wyciąga skądś jakieś info z Instytutu Danych z dupy, to masz taką odpowiedź. Mógłby ktoś zbanować tego chłopa w końcu? Tak czytam tego Discorda już jakiś czas i idzie łatwo stwierdzić, że ten typ jest skrajnie toksyczny i totalnie szkodliwy społecznie. Typowy troll, co chcieć więcej? Masz go poklepać po pleckach. Ach tak, zapomniałem poklepać, pogłaskać i powiedzieć, że ma rację. Tak. I to jest płacz? Masz rację, panie Kiblu. Ten moment, gdy ludzie myślą, że jedyny słuszny sposób na zwracanie się inst to dropienie rarów i kompletne zero zobrazowania oddawania w innej formie rewardingu. Kurna Klopediusz, ile zrobiłeś hawrów oraz ile z nich dropów miałeś? trzysta dziewięćdziesiąt pięć inst, dwadzieścia rarów i sześćdziesiąt cztery drify. Sporo! I ty narzekasz na drop? No tak, tylko że większość na początku leciała, a teraz od ponad stu dwudziestu nic. Budujemy tylko świadomość, że gra opiera się na statystyce, a kilka próbek niczemu nie świadczy. Ciągle słyszę o nerfie tropów na V dwa czy jasce, a próbki są max do dziesięciu sztuk, gdzie potem jak się zrobi sto, to jednak mniej więcej się zgadza. Dodatkowo nowy system nie da ci pewnika, oprócz dropu gwarantowanego, że zawsze ta sama ilość rarów będziesz dropił. Shadow Nerf Chwara wleciał? Standardowo, ale to tylko czapka foliowa. A już myślałem, że roadmapa. Już na dziesięciolecie Taerna były o wiele lepsze tapety. Daliby Sidragę, a nie Romana i świnie. Albo Jaska. Co to za syf tapety? Where hot kobitki? <coughs> Dali jakiegoś wieśniaka z widłami. <laughs> Gdzie jest cycata kulcica? Szerzej da radę załatwić również ten art Sidragi z aktualności? Bo ten Roman ze świniami to średnio na tapetę. Przypomnij we wtorek. Komu w tej spieprzonej grze przeszkadzał pump? Zajebiste jest, że po evencie zamiast cieszyć się z nagród, to muszę iść po pety, bo jakiś spierdolony ze sto czterdziestym z kolegą musi ubić dziewięćdziesiąty dziewiąty level we dwa, bo musi podbić ego. Białych pól jest z jeden procent w tej grze, ale musisz na nie wchodzić i płakać. Ciężko nie wyjść, jak jest event dynamiczny i łapie ci dwóch sto czterdziestych, bo mają za małego penisa i muszą sobie podbić ego, a ty masz sto. A masz mnóstwo pola obok bez białego, na którym możesz sobie robić event. Ale spokojnie jeszcze trochę i zostaniecie sami w tej grze i będziecie sobie grać. I tak już jest coraz mniej nowych i życzę wam tego jak najszybciej. Na dwa D to byś chyba po jednym dniu przestał grać, jak było oro. Na dwa D to brałeś ochro i w dupie miałeś kogokolwiek. Śmieszna sprawa, jak się nie ma questa, który umożliwia wejście do Kemenak, a wejdzie się tam przez mordownię, to po Kemenak można się poruszać, ale jak już masz dosyć i chcesz wyjść z Koldziej Twierdzy, to już nie pozwalają ci na to. Zostałem uwięziony tam permanentnie, żegnaj piękny świecie, idę zapijać się w barze. W zeszłym roku tak samo było. Tak by the way, czemu niektóre przedmioty mają wersję z dwójką, które są chyba takie same jak zwykły rar, na przykład Cierń dwa, Aquariusy dwa, et cetera. Z dwa D pierwsza wersja się nie sprawdzała, więc rozwiązaniem programistycznym było stworzenie wersji drugiej i podmienienie wszystkiego co potrzebne, by one funkcjonowały. Jedyne co się ustało jako pierwsze wersje i trzeba było zdropić drugą to Ethereum, Fulgur, Uguns, Arkan, Brazary, chyba Dawgretor. Powie mi ktoś, jak to jest możliwe?
Plus liczba rarów plus sety nie równa się liczbie orbów. Bo może dropnął rar dla peta, który nie ma orba. A dobra, to wyjaśnia. Dzięki. Rary dla petów są bez orbów. A dobra, to wyjaśnia. Dzięki. Orby się nie zgadzają, bo rar dla peta mógł zdropić, a poza tym to jaki masz problem? Sportowo se cały dzień łapał czempy i dziewiętnaście setówek zdropił. Legit staty przecież. Polecam questa Femme Fatale, fajnie daje. Chciałbym przypomnieć, że wszystkie grupki zostały przetestowane. Nie było mowy o przetestowaniu wejścia na mordownię. To chyba ban dla tych, co wykorzystali błąd i weszli więcej razy na event. Chyba że ziomale, to wtedy bez banów. A kolega pyta, jak to zrobili? Ten, kto skorzystał, ten skorzystał. Ciekawe, czy więcej wyjściówek dadzą. Ciekawe, czy za wykorzystywanie buga dostali nagrodę? Co z ludźmi, co weszli więcej razy? Wcześnie się skapnęli z tym. Rekompensata? Ten, kto skorzystał, ten ma resztę głęboko gdzieś. Feature w stylu do odkrycia przez graczy. Pyrki w ramach rekompensaty za błędy w evencie. W jaki sposób ten błąd wywoływano? Może dadzą więcej wejść przez to? To na pewno bociarze weszli więcej razy. Ktoś złamał system i zamiast za fyrki wchodził za frytki. Kasi, dacie więcej wejść za takie coś? Czy jak zwykle kto miał wejść, ten wszedł, a reszta to beka? Bany poleciały, więc więcej wejść nie będzie. Dzięki, można się rozejść. Uważaj, bo w to uwierzę. No było napisane, że masz dziesięć wejść na postać, więc wiadomo, że nie można więcej. Pierwsze dwie osoby. Przypadek? Kurwa, ten roku to chyba cały tydzień na Amorfie siedział, że tyle setów. dziewiętnaście setów! Kasia, co z osobami, które sobie poużywały buga? Bo teraz to nie jest równość pomiędzy nimi a zwykłymi graczami. Farta mieli chłopaki, nie ma co. Będą bany za wykorzystywanie błędów? Jak błąd wywoływano? Nick zmieniali? Dacie pięć fyrków za to chociaż? No i co teraz? Wiadomo, kto wszedł więcej razy? Wystarczy, że wejdziesz w ranking dropa. Nie! Przedłużymy czas na event. Osoby, które weszły więcej razy, dostaną za bugusing odpowiednią nagrodę. Perma please! Odpowiednia, czyli jaka? Taka jak Frutti? Abuzowanie bugów gry bez zgłaszania powinno kończyć się permem. I dobrze, tak właśnie powinno wyglądać wykorzystywanie błędów gry. A jak wrócą z bana, to seciki na sell? Mi to się podoba. Ban za buguzing jak na tarulu, po czym po dwóch, trzech dniach all odbanowani. Plus dwadzieścia frytki za znalezienie buga. Psycho, złoto i drop będzie cofnięty? Ta, jakbym was nie znał, to bym nie uwierzył. Tak samo jak te fujary z portalem po trzech dniach powrocik. Ban na tydzień, ale kto się miał nachapać, to się nachapał. Wyczyścicie ku tym, co weszli więcej razy, yellow. Mam nadzieję, że zostanie im cofnięty postęp przy unbanie uzyskany w ten nielegalny sposób. Nie no spoko, jak taki żelek wystawiał słoneczne wiatry i tak dalej, nawalili skinków, ban na tydzień, po tygodniu półtora miliarda na plus na rynek wleci przez targowisko, yellow, sprawy nie ma. Może jakieś dodatkowe frytki dla uczciwych graczy? Chłopy powinny być skasowane jak Berlin w czterdziestym piątym, wszystkie sety zabrać i jeszcze dwa itemy minimum z G trzy usunąć w ramach napomnienia. Wtedy ewentualnie po trzech miesiącach odbanować, a nie jak zwykle spieprzyć, dać bekowe kary, że ludzie się odwalili i za miesiąc spieprzyć znowu. Dla uczciwych nagrodą jest brak bana. Jak mam dostać tyle setówek za miesiąc dwa bana, to proszę bardzo, wrzućcie mi te skiny, rarki z Bayern, co im do ełku wleciało i banujcie. Chętnie odczekam. Żenada.
Po co ja w to gram? Nie wiem, kto wykorzystał buga, ale mam podejrzenia. Dokładnie, kara powinna być taka, że im się odechce, a nie trzy dni banek. Słuchajcie, skoro za boty gracze dostali bana na trzy miesiące, to za wykorzystywanie buga jak myślicie, jaka kara będzie? Knebel na trzy tygodnie. Potraficie banować za głupoty, a za wykorzystywanie błędów w grze dajecie jakieś śmieszne tygodniowe bany? Zacznijmy ten rok od nowa. Zobaczymy, jakie konsekwencje zostaną wyciągnięte. Po nich będziemy na przyszłość wiedzieć, jak zachowywać się podczas następnego eventu, który na pewno się pojawi. Bo jak za dwadzieścia części setu plus psycho, gold i tropy ktoś dostanie trzydzieści dni bana, to nie ma sensu tego zgłaszać, tylko korzystać ile się da. Nie wiem jak wy. Ja mam dwudziesty ósmy level, nawet nie liczyłem, ile razy byłem kurde w walce na evencie, ale żadnej nie wygrałem. Polecam. Perm jest za ten błąd? Best I can do is tydzień, miesiąc bana. Trochę jak z sądowymi zakazami prowadzenia pojazdów w Polsce. Można mieć na przykład cztery dożywotnie na koncie. Wyjdzie mobilka, to takich błędów nie będzie, prawda? Ja bym proponował cofkę do prologu z kasacją levela i E Q. Tylko a społecznego nie banujcie, bo on z jeziora ma sety jak coś. Niszcz gospodarkę serwerową, fizycznie niszcz grę, która już trzyma się w sentymencie i pajęczej nici. Dostań bana na siedem dni i kontynuuj przedsięwzięcie dalej. Czas na przerwę od tej gry. Administracja też w to zamieszana. Nic nowego od dwa D. Śmieszki śmieszkami, ale do takich pomówień już się nie uciekajmy. Trzymajmy jakiś poziom na D C. Kto ma do mnie problem? Niestety, ale gracze stracili zaufanie po wielokrotnym braku reakcji ze strony administracji na przecieki wzbogacenia. Stąd takie reakcje graczy i to tylko jest powodem, dlaczego tak piszą. Jak ktoś się bogaci na błędach bądź używa nieodpowiedniego programu, a ludzie to widzą, to ich reakcja nie będzie miła oraz nie będzie pięknie kolorowo na końcu tęczy. Najzabawniejsze jest to, że chłop trzydzieści K powera ma wszystko, a i tak trzeba oszukiwać. Poza banami zawsze cofamy osiągnięty progres wraz z solidną górką przy bugusingu. Czemu tylko siedem dni bana? A czemu ban tylko na siedem dni? Ktoś mi buguje event, psują gospodarkę, dropią sety na potęgę. Eee. Ban na siedem dni. Pora na C S a. A skąd wy wzięliście to siedem dni tak właściwie? He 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 he. To nas oświeć, please. Sorry, że tak wulgarnie, ale aż się prosi. Z dupy! Szczerze, najlepszą myślę sprawą byłoby również ujawnienie osób zamieszanych w procedens. Siema, ale zostawicie mi moje dropy? Drygu, pytanie no offense. Myśleliście kiedyś nad sprzedaniem gry poważnej produkcji? Jakbyśmy sprzedali, to by wam od razu serwery zamknęli, bo za mało platy kupujecie. Sigma statement. Ciężko kupować, jak nie dajecie nam powodu, by ją kupować, bo skinki stoją w miejscu, dostajemy tylko i wyłącznie na eventy. W sumie możesz powiedzieć, czemu tak mało skinów produkujecie na live serwery, które będą dla wszystkich. Ulepszyliśmy się już dawno i nie ma po co ładować kasy na ulepszenia, bossów nie ma nowych, więc nie ma po co ładować na gwiazdki i tak dalej. Mógłbym wymieniać. Taki żarcik. Przychody z platy są dalej ładne. Czemu nie ma więcej skinów? Mamy ograniczone moce przerobowe, jeżeli chodzi o grafików postaci. Musimy wybierać, co jest dla nas ważniejsze, na przykład nowe moby na Instę czy nowe skiny. Skład Whitemoona stale się rozrasta i jesteśmy w stanie produkować coraz szybciej i więcej kontentu, ale musimy też uważać, żeby nie przeinwestować. Branża gamingowa przeżywa teraz kryzys, a my byśmy nie chcieli podzielić losu wielu innych polskich firm game devowych, które zaczęły wydawać więcej niż były w stanie zarobić. Chłopie, dajcie nam skiny za platę, bo gracze sami chcą wam płacić za coś ładnego, a wy zwlekacie. Rygła, kiedy roadmapa? Content sam się tworzy.
Jakbyśmy was bombardowali samymi nowymi skinami kosztem nowych bossów, to dopiero byś narzekał. A spoko, bo mimo wszystko jak ktoś chciałby wasz produkt kupić, to liczy na jakąś rentowność, dlatego wziąłem to na poważnie. Mimo wszystko jest za dużo powodów dla nas graczy, by nie kupować platy niż kupować. Dzieje się to, co na dwa D, że nie mamy co już robić dosłownie z niczym. Tak samo przeglądając wasze pliki z gry jest około pięćdziesiąt skinów, petów plus graczy, niewdrożonych w grę, na przykład laski dla magów, łuki dla łucznika, biały motyl, skin dla Hochgrata, e, dla uwięzionego, dla skorpiona, skin konstrukta. Co z tymi skinami, jeśli chcecie się na to odpowiedzieć jeszcze? Skiny dla zwierzaków czekają na reformę petów. W końcu reforma ryca. A co ty na to, aby raz na pół roku chociaż wychodził nowy set skinów? Trochę nudny ten shop jest, tak to be honest. Drygu, jak ci wszyscy abuserzy bugów dostaną takie kary, że się zesrają w portki, to od razu poleci przelew na platynkę. Czyli moje cztery pety sto czterdzieści level na coś się przydadzą? A skiny dla graczy, które są już stworzone, w plikach widnieją, a nie są dostępne w grze? A to różnie. Niektóre nie spełniały według nas norm jakości, niektóre to pewnie skiny, które ktoś jednak gdzieś ma, ale są turbo rzadkie, a niektóre może kiedyś się jeszcze w jakiejś formie w grze pojawią. Usunęli karę od Watachy, na pięć lat wystarczy. Kiedy usunięcie remigesów z dropa? Drygu, jak oceniasz nowego antybota? Planujecie coś jeszcze działać w tym temacie? Bardzo ładnie działa, codziennie wyłapujemy wiele stuprocentowych przypadków, ale będziemy go na pewno cały czas udoskonalać. Walka z botami ma teraz u nas bardzo wysoki priorytet. Więcej skinów! Ja to szanuję. A może zamiast reformy bezużytecznej mechaniki czas zacząć zwiększać opłacalność inst z cooldownem na endgame, bo aktualnie ceny rarów z bossów, które mają ograniczone wejścia, Sidraga, Selena, są śmiechu warte. Zresztą nie tylko to, ale żebym o tym wiedzieć, to trzeba grać albo mieć dobry udział w kontaktu ze społecznością, a nie samego Szeszeja. To wie nawet Szeszej. Ej, ten skin spełnia normy jakości? A może ocenimy wygląd tej peleryny, drygu? Monitorujemy cały czas sytuację na serwerach, czytamy czaty, czytamy Discord. Część ekipy gra w grze w top levelach, wiemy, co się dzieje, ale musieliśmy do tej pory dzielić czas między łataniem dziur w kontencie na niższych poziomach, a dorzucaniem zajęcia dla koksów. Za chwilę wszystkie dziury będą już za nami i będziemy wreszcie mogli się skupić tylko na koksach. To mój ulubiony. O gustach się nie dyskutuje. Ten set wszedł, mimo że nie był najpiękniejszy, bo był inny niż reszta, ale zgadzam się, jest brzydki. Drygu, atak z żywej ciekawości. Planujecie coś rozwinąć w kwestii low-endu, żeby ta droga pod pierwsze tarule była nieco przyjemniejsza, biorąc pod uwagę trochę chore wymagania na tę instę? Wiem, na to nie wpłyniecie, bo to leży w kwestii graczy. No, niby opcja bicia kilku tysięcy chwarów jest jakąś opcją, ale to trochę za mało. Ewentualnie czy planujecie zrobienie na tyle pięknej rzeczy, jak eksponowanie tego, co konkretna klasa ma robić w grze, zamiast tylko i wyłącznie bić, bo aktualnie to w sumie wszystko się sprowadza do zabijania w turę wszystkiego i wszystkich, a nie czuć, że debuff to debuff, support to support i tym podobne. Zamiast tego mamy pięć klas D M G, druida co nawet pobije i poleczy, no i ryca. Tak, będziemy jeszcze troszkę uzupełniać midgame, z problemem z full damage'a też byśmy chcieli coś uradzić i pewne pomysły na to już mamy. Drygu, czy jest szansa na skiny, które będą miały efekty przy bieganiu, jak na przykład po wejściu w ognisko?
Możliwe, problem jest tylko taki, że to dość mocno obciąża wydajność, dlatego póki co jeszcze ich nie wprowadziliśmy, ale nie wykluczamy. Dobra, muszę zmykać, bo za wiele wam wygadam. A muszę zostawić jakieś niespodzianki jeszcze. Oby ta niespodzianka to była lista ników z permbanami po tym szajsie eventowym. Drygu, a co do pigmentów jest szansa, że się pojawią w tym roku? Raczej wątpię, bardzo dużo z tym roboty, ale męczy nas ten temat, więc jakbyśmy się uporali z czymś szybciej niż przewidujemy, to może, ale szanse są małe. Baloczi, miłej zabawy z montażem. Ale to beka dostać bana za błąd administracji. Ale to beka dostać bana za łamanie regulaminu i cheating. W regulaminie jest napisane, że jak jest jakiś błąd w grze, to należy go zgłosić i zabrania się go wykorzystywać, więc no. To oczekiwał siedmiu dni bana, to się zdziwi. Panowie z botami też się zapewne zdziwili, że to nie siedem, trzydzieści, dziewięćdziesiąt dni. Wszystkim już zostało zabrane to, co zyskali w mordowni. Z całej czy dopiero po dziesięciu? Wszystkim już zostało zabrane to, co zyskali w mordowni. Zawsze zabieram więcej. Ile osób zostało ukaranych? Dużo permów czy tylko zabranie itemków? Nie było dużo kont. W miarę szybko udało nam się wyłapać ten błąd. Ja dalej bez bana, essa! Mogę to szybko zmienić. Super, mam nadzieję, że nie okażecie litości wobec oszukistów. Teraz spadła jakaś połowa unikalnych skinów z serwera. Coś w związku z tym będzie robione, czy tych skinów już nie będzie na naszym serwerze? Będą zlicytowane na aukcji WOŚP. Poszyty w tym miejscu składam wyrazy uznania dla ekipy. Ku chwale Brokena. Broken wolny od oszukistów. Roku wszedł sto siedemdziesiąt razy przypadkiem i dostał bana niesprawiedliwie. A co z osobami, które kupiły seta i zrobiły sobie z niego skina? Jeśli po cenie rynkowej, to zostanie u nich, bo kupili bez świadomości pochodzenia, a złoto i tak na kontach zablokowanych. Takich itemów było kilka, targ cofnięty, więc opanowane. Pewnie jakbyście wyśledzili, ile w grze itemów złota poszło za blika czy też przysłowiową flaszkę, to mielibyśmy populację gry mniejszą o połowę. Swoją drogą niektóre gry zezwalają na handel itemami, złotem czy też innymi rzeczami za realne środki. Tam to napędza graczy do farmienia jakiejkolwiek aktywności, by zarobić na grze, a tutaj się bronicie rękami i nogami, banujecie bardziej kreatywnych. Serio? Permy szły za latanie mordowni na bugu? Jak widać tak. No i dobrze. Ciekawe, czy mają jeszcze logi z zeszłego roku, żeby sprawdzić, czy już wtedy bugowali. Jeśli były permy, to w mojej ocenie słusznie. Może czas zacząć odstraszać graczy surowymi karami, żeby każdy dwa razy się zastanowił, czy wykorzystać buga bądź inną nieuczciwą zagrywkę. Dla mnie to na plus. Duży plus. I za to jestem w końcu dumny z Whitemoonu. Po czternastu latach gry w końcu się ogarnęli i coś robią, zamiast promować jednostkę w zamian za setki graczy, jak się jeszcze wezmą za przecieki z S zero i nieuczciwych modów, co tylko pladę ciągną, to chyba sam zacznę robić reklamę. Chłopy, co dostały trzy dni za bugowanie Tarula, teraz ci, co za mordownię dostali bana, pewnie trzydzieści dni na odwołanie. Odwołają się albo wrzucą jakieś wezwanie przedsądowe i tyle. Konta wrócą, cofną im trochę progres i po sprawie. Też jestem dumny z Whitemoonu, że nie okazali się miękkimi fajami i poleciały bany, także dla sto czterdziestu wymaksowanych postaci. Nie spieprzcie sobie tej repki, odbanowując Raku po pół roku. Mnie zastanawia, co on miał w głowie. Nie wiem, myślał, że ekipa Broken Ranks nie ma dostępu do logów z gry? Czy w ogóle nikt nie ogarnia, że jest taki bug? Przecież to było widać w rankingu dropa, że coś nie gra. Dostanę za to hejty, ale cóż. Jeśli była mechanika na to pozwalająca, to nie powinien mieć za to bana. Tak samo było z Mario. Od początku istnienia instancji mogłeś podejść do N P C, powiedzieć, że idę prosto, bez użycia mapy i cofało cię na początek, respiło grupki. Zasada ta jest po dziś dzień na normalnym i łatwym Mario. Tylko co z hardem? Stwierdzono, że na hardzie jest to bug. Jeden do jednego mechanika jak z pozostałych trudności instancji.
I tutaj się zgodzimy, że ta mechanika istniała. Mało tego, ta mechanika jest po dziś dzień, a szerzej nazwał to wprost bugiem, o co dopytywałem kilka razy. Fajnie by było, gdyby napisano w ogóle, w jaki sposób bugowano mordownię. Nie odklejaj się, mentalność ludzi trzeba zmieniać, jeśli gracz napotyka buga, to nie abuzuje, tylko reportuje. Proste. W przeciwnym razie gra padnie, niejedno M M O się rozleciało przez to, że ludzie abuzowali bugi, a administracja nie reagowała. Ankieta zamknięta. No tak, gracz, który spędził kilkanaście tysięcy godzin w grze, nie wiedział, on nie chciał. Czy Hard Mario resetowane nieoddaniem mapy nazwałbyś bugiem w chwili, gdy mechanika nieoddania mapy dalej występuje na normalnym i łatwym Mario? Mało tego, mechanika ta istniała lata przed wprowadzeniem Hard Mario jeszcze na dwa D. Mnie interesuje, jak tego bugowania dokonywano, bo to jest podstawą oceny. A więc wchodziłeś na instę solo, bez. Wybierałeś tą trudniejszą dla całego party. Wychodziłeś z mordowni, party hopało do ciebie, szedłeś do mordowni piechotą, oddawałeś wprowadzenie osobie, która miała jakikolwiek quest w barze w Kemenach. Dzięki temu insta była instaą questową i mordownia była odblokowana. I osoba wybierała twoją instę, do której wszedłeś trzy minuty temu. Dzięki temu jedna osoba traciła żeton, nie całe party. Pozdro. A co tam też trochę zbiorę. Imo perm się nie należał, jeśli to było bez ingerencji z zewnątrz w pliki. Ban absolutnie tak, cofnięcie dropa i tym podobne zdecydowanie, ale to nadal niedopatrzenie ekipy. Zgaduję, że po części te permy to na pokaz są. No to ewidentnie to nawet nie jest bugowanie, tylko nieodpowiedzialność osoby testującej, że tego nie załatano. Mechanizm wracania na instancję występuje w grze, również blokowanie wejścia na insty hard już otwarte. Nie wejdziesz na hard selkę, jak nie byłeś, gdy je otwierano. Skoro Whitemoon nie dodało blokady, to ja bym się akurat kłócił, że to ich wina. Trzeba było zrobić niezły fikołek i mieć wprost zamiar abuzować grę, a wy szukacie winy w twórcach, że nie wpadli na tak wysublimowany błąd. Jeśli coś z założenia działa niepoprawnie, a gracz z doskonale tego świadomość, nadużywając wadliwej mechaniki, z której już zaczyna czerpać korzyści, to jak najbardziej należy się perm ban. W innych gierkach ludzie dupowali przedmioty, kopiowali. Jeżeli takie coś by miało tu miejsce i ktoś by miał unlimited platę, złoto, a później plny z Allegro, to pomimo świadomego nadużywania byłby bez winy? Bo to wina programistów? Panie władzo, to właściciel nie pozamykał sklepu na noc, zapomniał, no to okradłem. To jego wina. Po prostu było dziesięć żetonów za darmo, a reszta do odkrycia przez graczy. Wykorzystywanie bugów powinno być dozwolone, bo bugi to tak naprawdę ukryte testy na lojalność graczy, tylko prawdziwi fani je znajdą i wykorzystają. Faktem jest, że boli większość ludzi, że tego nie wykorzystała, dlatego płaczą. sto osiemdziesiąt cztery grupki to dla mnie przegina, z drugiej strony dziesięć grupek to też beka. A czy bug testując Galajusa był wysublimowany? Nie był. Jak latasz P T osiemdziesiąt plus, to każdy z tych graczy ma jakiś quest w Kemenach. Od nas osobiście nikt nie brał specjalnie questu, aby to bugować. Zamiast banować czterdzieści osób ku uciesze spłakanego ludu i spłakanych sto czterdzieści z dziesięć ka powera, wybanujcie ludzi, którzy sprzedają K K. Ciekawe, ile waszych testerów i topki poleci. No i wsadził kij w mrowisko, nietykalnych się nie tyka. Mnie tam bardziej zastanawia, czemu Whitemoon nic nie robi w sprawie R M T, czyli Real Money Trading.
Bo pisząc nawet tutaj Discord, że nikt nic z tym nie robi, może co najwyżej więcej osób się o tym dowiedzieć. Robią, nie martw się, ostatnio typek kupił Epika na Allegro i bana nie dostał, ale Epika też nie ma. Bo debilem jest, mógł polatać z tym gościem pięć dni jakieś boski i dać mu chociaż sto K K. Miałby podstawę. Skoro mówicie, że tak duża liczba osób z topki bierze w tym udział, to wystarczy, żeby sprawdzili i mieli ogromną podstawę do zbanowania takich osób za jednym zamachem, więc cała topka by odpadła i mieliby inni gracze możliwość o nią znowu walczyć. Trzech minimum. Ja, mój ziomek i Rok. Pamiętacie, że podczas boostingu na V dwa koksy potrafiły w tydzień zarabiać pięć sześć miliardów? Co robić z taką kasą? jeden K K kosztuje dwa złote, przy takiej ilości wychodzi spoko suma. sto dwadzieścia K K sprzedane w dzień i dniówka przeciętnego Kowalskiego. Czekaj, bo chyba mi się coś walnęło. Czy ty właśnie się przyznałeś do tego, że sprzedawałeś, sprzedajesz kasę na Allegro? Jak można w ogóle bronić tych oszustów? sto czterdzieści levele boostowali lolków z pełnym plecakiem, dostawali od lolka po dziewięćset k za instę plus zarobek z tropów. To było mega opłacalne, ale tylko dla voodoo i druida dwadzieścia pięć k powera. Ale zarabiali na tym dziesięć razy lepiej jak osoby bugujące mordownie. Rel? Czemu nie ma za to bana? Wykorzystanie mechaniki, która była niedopracowana, czyli tak jak z mordownią. No właśnie też nie wiem, dlaczego nie było cofek z tej sprawy. No tak, sporo tak zarobiło, na przykład Zalla boostował na V dwa. No i teraz nikt nie płacze, że niszczyli ekonomię serwera, chociaż i tak takie pieniądze płyną na Allegro. Przy V dwa jedynie był problem taki, że każdemu przeszkadzało, że topka się może bardzo mocno wzbogacić. Nie rozumiem osób dla tych, których wbicie lolka z dziesięć na sto czterdzieści za gold jest problemem. W sensie takim, że komuś przeszkadza, że ktoś sobie wbił takiego lolka za kasę. <clears throat> Okej. To pytanie z podstaw ekonomii przełożone na grę. Co się stanie, jeśli sześćdziesiąt procent graczy zacznie pomijać midgame i zacznie się rozwijać, czytaj expić riffy, kupować rary i tak dalej na sto dwadzieścia plus? Przez te boostowanie lolków większość rarów do dziewięćdziesiątego levela ma wartość odłamków. Płaczenie na lolków, które szukają patentów, a faktem jest, że spłakane sto czterdzieści zniszczyły ekonomię dla mniejszych leveli, sprawiając, że można tak szybko przeskoczyć na high level. Dzięki temu nie ma rarów, a ubranie się na siedemdziesiąty level kosztuje czterdzieści pięćdziesiąt K K przez braki na rynku, bo nikt nie lata midgame bossów, bo się nie opłacają. I tak miały cenę odłamków, bo nie ma nowych graczy. Nowi gracze siedzą albo do trzydziestego levela i odchodzą, albo się magicznie robią z nich setne levele, byku. Czekajcie, czyli problemem było to, że ktoś znalazł sposób na ekspienie słabszych graczy i to robił? I to cały bug oozing według was? Czekaj, czyli problemem było, że ekipa nie dopracowała eventu, który jest od paru lat? I to jest ten cały bug oozing według ciebie? Według sto czterdziestu leveli nie można tak zarabiać. Aż tak cię boli, skoro zarobiłeś na lolkach i eventach miliony, to se kup postać, albo niech ktoś cię wyekspi lub maść na ból czy coś. A ja życzę każdemu miłego dnia, jak do pracy na rano, jak ja, to miłej pracy, jak nie, to niesamowitych dropów. Kącik sugestyjny. Gwarantowany rar z Jastrzębiora. Usunięcie z rankingu osiągnięć postaci zbanowanych i nieaktywnych od co najmniej roku. Wywalić karty po śmierci z gry. Dodanie innych czempów z Bayern zamiast Luga na mordowni, przecież z tej trójki co luksuje, to Lug jest nierabialny. Umożliwić inkrustację rarów dla petów. W zakładce morfowanie dodać więcej slotów naraz, aby można było zobaczyć, jak się wygląda w jakimś złożonym seciku. Powrót kupię słownik, jak ktoś nie umie w ortografię na czacie. Jakaś nagroda za sto procent eksploracji strefy miasta na mapie. Tapety powinny być za platynę w sklepie premium.
Jak to jest, że ogłaszacie ostre wojny z botami, a widzę, że po siedmiu dniach ponownie mogą się do gry zalogować? Przecież to jaja są jakieś. Za boty to permy powinny być. Usunąć białe pole na chwarycie, bo znów nie da się robić D Q przez fanów P V P. Niech to gówno przestanie świecić po każdym relogu. Zmiana ferworu ryca na stary trans możliwy do wrzucenia tylko na swoją postać. Możliwość wykluczenia synergetyków w liczniku ubitych przeciwników od ostatniego dropa. Zwiększenie hitboxa tych znaczków albo poprawienie widoczności ten ciemnej aury, jak znacznik jest niepoprawny, bo można ten znaczek bardzo łatwo ominąć i tego nie zauważyć. Rework ferworu u ryca. Jeśli śledzisz serię szczerze o beerze, zachęcam Cię do zostawienia łapki w górę pod tym filmem oraz byle jakiego komentarza dla poprawienia zasięgów. A jeśli chcesz otrzymywać filmy premierowo bez opóźnienia, to zachęcam Cię do zostawienia wspierającego na moim kanale. W ten sposób będziesz otrzymywał filmy na premierę oraz otrzymasz dostęp do wielu historycznych live'ów oraz filmów z mojego kanału. Dzięki i pozdro!